Witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Jest to niezwykły dzień dla naszej społeczności szkolnej. Jesteśmy na placu boiskowym, innym niż do tej pory. Znikł asfalt, pojawił się tartan. Mam nadzieję, że będzie dobrze Wam służył, że będzie to bezpieczna nawierzchnia, że przyniesie Wam wiele radości tutaj z gry i zabawy. Miło mi powitać na naszym spotkaniu dzisiaj pana burmistrza Marka Janeczka. Witamy, panie burmistrzu. Witam serdecznie przewodniczącego Rady Miasta w Pionkach, pana Bogdana Koszę. Witam przewodniczącego Komisji Oświaty i Sportu Rady Miejskiej w Pionkach, pana Stanisława Pacana. Miło nam gościć panią Jolantę Mączyńską, dyrektora Miejskiego Zarządu Oświaty i Sportu w Pionkach. I witam serdecznie tego, który jest sprawcą tego zamieszania dzisiejszego, czyli wykonawcę firmy Markbud, pana Marka Barana. Dość długo czekaliśmy na taką nawierzchnię. Mam nadzieję, raz jeszcze powtórzę, że będzie służyła Wam przez wiele lat, że będziecie naprawdę tutaj bezpiecznie poruszać się, grać, bawić. A taka refleksja. Dzieci polskie są coraz mocniejsze intelektualnie, ale słabsze fizycznie. I tego typu obiekty mają służyć przede wszystkim poprawie kondycji. Do tego bardzo, bardzo serdecznie Was zachęcam. Cieszy mnie, jak myślę, i nas wszystkich nauczycieli, że szkoła się zmienia, nie tylko wewnątrz. Mamy nowy korytarz dolny, wyremontowany. Cieszy mnie bardzo, że zamknęliśmy w jakiejś mierze obiekty sportowe. Młodsze dzieci mają plac zabaw, natomiast dla Was, którzy tutaj jesteście zgromadzeni, czyli uczniowie 4-6, macie piękny, piękny plac. Chciałem również powiedzieć, że jest to pierwsza faza budowy tego boiska, ponieważ w roku przyszłym boisko zostanie tutaj zamknięte ogrodzeniem, trybunami i mam nadzieję, że tak się to stanie. Raz jeszcze, kochani, bezpiecznego, przyjemnego użytkowania boiska. O oficjalne otwarcie poproszę pana burmistrza Marka Janeczka. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie dyrektorze, szanowne grono pedagogiczne, pracownicy szkoły, kochane dzieci. Dzisiaj czekaliśmy na piękny dzień. Dzień jest piękny, bo słoneczny. Z panem dyrektorem chcieliśmy wybrać taki szczególny dzień, środę, piękne słońce, żebyście mogli czerpać radość z boiska sportowego. Ja dziękuję serdecznie Radzie Miasta na czele z panem przewodniczącym Rady Miasta Bogdanem Toszą, jak i również przewodniczącym Komisji Sportu i Oświaty panem Stanisławem Pacanem i wszystkim radnym miasta Pionki, że przyjęli mój wniosek, żeby w Pionkach powstały nowoczesne boiska. Zaznaczam, nowoczesne, przyjazne, kolorowe boiska w każdej szkole w Pionkach. Okazuje się, że udało nam się to zrealizować przez 4 kolejne lata. Stąd też wielka radość, że szkoła podstawowa numer 1 będzie miała to boisko. Ale wierzę, że to boisko będzie potrzebne również dla całej społeczności, która zamieszkuje tutaj w tej części naszego miasta i proszę, żeby mogli oni z tego obiektu korzystać. Chciałbym Wam życzyć, żeby w Waszych sercach panowała radość, a jak mówi przypowieść, w zdrowym ciele zdrowy duch. Otwieram boisko sportowe w szkole podstawowej numer 1. Cieszcie się z tego boiska. Dziękuję bardzo.
Bardzo zależy nam na tym, aby to nowiutkie boisko dobrze Wam służyło. Chcemy, aby korzystanie z niego sprawiało Wam zawsze frajdę, radość, ale też, żeby przede wszystkim było bezpieczne. Wierzymy, że z boską opieką i Waszą rozwagą nigdy nie przydarzą Wam się tu jakieś przykre zdarzenia. Bardzo cieszymy się z tego nowiutkiego boiska i za chwilkę damy wyraz tej naszej radości. Krzykniemy: hurra, mamy nowe boisko. 3, 4. A ja dodam trochę nieśmiało, czy trybuny są już blisko? Słuchajcie, mamy jeszcze inne wyrazy naszej radości i naszej uciechy. Za chwilkę polecą w świat balony. Chcemy, żeby było wesoło, barwnie, radośnie, żeby wszyscy zobaczyli, widzieli naszą radość z powodu tego nowego obiektu. Balony w górę!
Jest też głośno, mamy race, mamy fajerwerki. Głośno, kolorowo. Kochani, a brawo, jeszcze raz głośno brawo, wystrzałowo, kolorowo, balonowo. Hałasu narobili. Brawo, bardzo dziękuję. Porządny pokaz wybuchowy, balonowy też, ale tak się właśnie cieszy jedynka. Bardzo dziękujemy pani Bazile za te race, za te sztuczne ognie. Mamy, kochani, jeszcze jedną niespodziankę. Pan Piotr Guza przygotował ją dla was. Pan Piotr Guza jest radnym. Zapraszamy, panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu. Jako absolwent tej szkoły cieszę się bardzo, że w końcu to nasze boisko tutaj się zmieniło. Sam jako młody człowiek ścierałem kolana na tym boisku. Ja z kolegami marzyliśmy, żeby w końcu chociaż trawa tutaj wyrosła. Teraz na szczęście jest mięciutka, fajna nawierzchnia. Mam nadzieję, że będzie służyła wszystkim tutaj uczniom oraz mieszkańcom naszego osiedla. I w tym imieniu chciałem przekazać kilka piłeczek, które mam nadzieję, że będą służyły dobrze uczniom naszej szkoły. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ostatnia część tego naszego spotkania uroczystego, bardzo ważnego dla nas, to część sportowa. Poprowadzi ją pan Mazur. Będą drobne konkurencje sportowe, więc za chwilę oddam głos specjaliście, ale przed tym króciutki wierszyk z przesłaniem dla sportowców. Posłuchajcie. W sporcie ważna jest zasada. To zaleta jest, nie wada. Nie są ważne tu medale, lecz jak ćwiczysz, czy wytrwale. Czy szanujesz przeciwnika? Jaki jesteś, stąd wynika. Sport nauczyć może wiele. Zdrowy duch jest w zdrowym ciele. A z wszystkiego jedna racja. Górą sport i rekreacja. Bardzo proszę, panie Wojtku.
Witamy wszystkich. Witamy wszystkich serdecznie. Oficjalnie boisko zostało otwarte, a teraz oficjalnie musi paść pierwszy strzał na bramkę na nowym boisku. Zapraszamy do nas pana burmistrza Marka Janeczka, pana dyrektora Andrzeja Gałkowskiego i pana Bogdana Toszę, przewodniczącego Rady Miasta. Zapraszamy też naszych najmłodszych uczniów. Brawa, brawa, tak, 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 brawa! Panie burmistrzu, zapraszamy, panie dyrektorze. Żeby tradycji stało się zadość, nasi najmłodsi uczniowie z klasy pierwszej będą strzelać karne. Zapraszam pana burmistrza najpierw na bramkę.
Zaprzyjaźnić. Mam na imię Marek, a ty Antoś. Widzisz? O!
Tak, bramkę strzela Antoś Śmietanka. Wszystkich proszę o doping. No, pan burmistrz się rozgrzewa, poczekamy sekundę. Czy pan burmistrz jest gotowy? Brawo, brawo! Zapraszamy teraz pana dyrektora. Igorek.
To mnie potraktowałeś tak łagodnie chyba.
Pan dyrektor gotowy. Igor, proszę. Brawo! Brawo dla Igora! Brawa dla pana dyrektora. Zapraszamy pana Bogdana Toszę, przewodniczącego Rady Miasta, a strzelał będzie Franek.
Pan gotowy. Proszę. Bardzo brawo! Oficjalnie pierwsze strzały na nowym boisku i pierwszy gol
Ale strzelił, ho, ho.
przez drużynę pierwszaków. Bardzo dziękujemy panu burmistrzowi, panu dyrektorowi, panu Bogdanowi Toszy. Uwaga! Pierwsza konkurencja. Prowadzenie piłki slalomem nogą, ale dla utrudnienia uczniowie będą mieli wsadzoną piłkę do siatkówki w pachołek. Uwaga! Pan Piotrek pokaże. Prowadzimy piłeczkę nogą. Pachołek trzymamy w górze z piłeczką do siatkówki. Jeżeli komuś piłeczka upadnie, zatrzymuje się w tym miejscu, wkłada piłkę i prowadzi piłeczkę dalej. Uwaga! Pierwszy z drużyny, który zrobi ćwiczenie, przekazuje na koniec pachołek koledze i piłeczkę, wykonuje ćwiczenie następna osoba. Wracamy też slalomem. Panie Piotrku, na gwizdek. Doping, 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 doping! Doping, doping, prosimy! Dobrze, dobrze, nic się nie stało. Pierwsze miejsce klasa 6C, drugie miejsce 6B, trzecie miejsce 6A. Uwaga, od razu powiem, na czym polega konkurencja numer 2. Prowadzimy piłeczkę do piłki nożnej slalomem, ale kręglem. Pan Piotrek pokazuje.
Tak samo wszyscy zawodnicy w jedną i w drugą stronę prowadzą piłeczkę slalomem. Startujemy na gwizdek, piłeczka na linii żółtej. Dawaj. Głośniejszy doping, głośniejszy! Prowadzi klasa szósta C. Na drugim miejscu minimalnie szósta A. Pierwsze miejsce klasa szósta C. Drugie miejsce szósta A. Trzecie miejsce szósta B. I nasza ostatnia konkurencja, prowadzenie piłeczki kijem do unihokeja. Uwaga, zaczynamy na sygnał. Doping, doping głośny! Głośny doping, głośny doping!
Szósta C wygrała tą trzecią konkurencję. Uwaga! Drugie miejsce szósta B, trzecie miejsce szósta A. Tym samym, proszę o ciszę, tym samym wszystkie klasy są na pierwszym miejscu. Brawa dla uczestników! Uwaga wszyscy! I na koniec mamy małą taką niespodziankę. Mamy boisko! Na tym dziękujemy.
Pozdrawiam wszystkie dzieci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Miękko pod moimi stopami. Cieszę się, że będę mógł poświęcić to piękne dzieło, żebyście mogli tu rywalizować ze sobą, gole strzelać, podkręcać swoje zdolności sportowe, bo Pan Bóg w Piśmie Świętym mówi, żebyśmy się ścigali w drodze do nieba. Prześcigali się w tym, co lepsze. Mam nadzieję, że tutaj na tym boisku nikt nikogo nie będzie gryzł, ani pluł, ani kopał, jak to bywa na niektórych boiskach sportowych. Ostatnio tam pokazywali, że sędziego ktoś tam uderzył. No
Znokautował.
więc modlimy się o to, żeby tu była atmosfera prawdziwie sportowa, żeby tutaj przez rywalizację każdy miał coraz więcej przyjaciół. Ostatnio byłem na rekolekcjach i słyszałem, co mówił ten ksiądz spod Warszawy. Opowiadał o Arturze Miliku, który jest bardzo słynnym piłkarzem, bo strzelił pierwszego gola Niemcom, gdy Polska ostatnio zwyciężyła mistrzów świata. Otóż ten Artur Milik za dużo jadł i miał za 10 kilo nadwagi.
Nadwagi.
I trener mu mówi, jeśli nie zbijesz 10 kilo, to będziesz grzał ławkę. To oznacza, że nie wezmę cię do gry, bo byś tylko pobiegał 10 minut i się zdyszysz.
No więc ten zawodnik musiał bardzo się pilnować, żeby mniej jeść, żeby te kilogramy mu spadały. No i zaskoczył wszystkich, że biegał jak strzała, że strzelił pierwszego gola zwycięskiego. W związku z tym nie dziwcie się, że zarówno my, księża, wymagamy od was, żebyście byli super, grzeczni, święci, uprzejmi, jak też i szkoła wymaga, żebyście byli punktualni, solidni, przygotowani. Więc pomódlmy się, żeby to boisko, ta rywalizacja przyniosła dobre rezultaty na chwałę Bożą i ku radości ludzkiej. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Boże Wszechmogący, Ty nas wezwałeś, byśmy dążąc do Ciebie ścigali się w dobrych osiągnięciach ku świętości. Pobłogosław to nowe boisko sportowe. Niech będzie miejscem radosnej rywalizacji dzieci i młodzieży, by przez zwycięstwa w konkurencjach sportowych przygotowali się do zwyciężania siebie samego w drodze do Ciebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pokropię wodą powierzchnię w przykładowych miejscach, a również i Was, żebyście byli święci.
O, teraz uwaga.
Przeżegnać ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
To nie umiem. No, powinien iść.
Tak, już za tego, tak.
Tak, i dolewać wody.
Nas też trzeba tak.
Nas też, tak.
Tak.
Na podziękowanie Panu Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy.
Strzeż duszy
ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Gratulacje twórcom, wykonawcom, projektantom i uczestnikom tego dzieła. Szczęść Boże.
Zapłać za pozdrowienie, za poświęcenie
Zapłać.
Dziękujemy.
boiska. Dziękujemy.
I teraz można grać.
Tak, bezpiecznie i boska opieka
Szczęśliwie. Tak,
Oficjalnie.
już nad nami jest.
Teraz już jest wasze.
Ale oprócz boskiej opieki wasza rozwaga jest też bardzo ważna.
Tak.
Niech was anioły noszą.
Tak.
Tak.
Piłeczki.